Witajcie! Tematem dzisiejszego odcinka jest wzywanie pomocy w górach. Jednak na początek chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na te owce, które są tam z tyłu. Był to produkt, który chcieliśmy lokować w czasie naszego filmika, jednak ponieważ jest to już piąte podejście, owce wzięły i se poszły. Także moi drodzy, wracając do meritum. Wzywanie pomocy w górach, czyli co zrobić, żeby służby ratunkowe zlokalizowały Was i ruszyły z pomocą. Najprościej byłoby to po prostu robić gębofonem, coś w stylu lawina! Tylko niestety wtedy zostaniecie zabrani przez falę topiącego śniegu. Dlatego zdecydowanie lepiej jest używać gwizdka. W jaki sposób? Ano w taki, że wykonujemy sześć przeciągłych gwizdów w ciągu minuty, a potem robimy minutę przerwy i tak do momentu, aż umrzecie, bo nikt was nie usłyszy. Natomiast, moi drodzy, jeżeli ktoś by jednak usłyszał te gwizdy, to winien odpowiedzieć trzema przeciągłymi gwizdami, również wykonanymi na przestrzeni jednej minuty, a potem znowu zrobić minutę przerwy. Jednak nie da się ukryć, iż najprostszym sposobem komunikacji jest telefon. Hmm, chyba że go akurat nie mamy, no ale załóżmy, że mamy. Wtedy powinniśmy dzwonić pod następujące numery. Pierwszym numerem jest numer sześćset jeden sto trzysta, którym, którego sponsorem jest Plus i dodzwaniacie się do GOPR-u. Drugim natomiast jest numer dziewięć osiem pięć, czyli numer do ratownictwa morsko-górskiego. Czemu o tym do tej pory nie słyszeliście? Być może dlatego, że za organizację wziął się Janusz Ratownictwa, który wykoncypował, że jak nikomu nie powie o tym, że tworzy taki numer, to ludzie po prostu nie będą dzwonić i będzie tanio. Także w sumie jest. A zatem, moi drodzy, pamiętajcie, zawsze jest nadzieja, bo ona umiera ostatnia wraz z poszkodowanym. Wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ahoj!